Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są B M W Motorrad, Rock Metal Shop, ciuchy rockowe, Redline, polski producent jeansów motocyklowych i odzieży termoaktywnej z Outlastu. Dobre sklepy motocyklowe kropka p l, dystrybutor odzieży motocyklowej marki Rebel Horn. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie moje Moto Guzzi trafia do Motomaniaxa. W P J P Motocykle trafiliśmy na ciekawy projekt MotoStudent. Nasz człowiek Enrico kończy skandynawską podróż i wraca do Polski. Kiedyś ktoś powiedział, w czasie deszczu dzieci się nudzą. Pomyślałem sobie, a jakby tak wysłać Jackowi z firmy Motomaniax zdjęcie Cardellino, które nabyłem ostatnimi czasy. I co by się wtedy wydarzyło, co Jacek by na to powiedział? I Jacek powiedział, dawaj go, spróbujemy coś zrobić w zimie. Powiedz mi, trochę po linii, bo jednak włoski sprzęt.
Nie no, zdecydowanie, jakby nie był włoski, to w ogóle nie byłoby o czym gadać, <laughs> tak? Ale no jest okej. No, przede wszystkim czerwony, włoski, e, jest co robić, ale, ale zacny sprzęt, bardzo fajny.
Wiesz, no, odwiedzamy firmę Motomaniax bardzo często, ponieważ powstają tu ciekawe projekty na bazie Ducati, na bazie B M W. Ostatnimi czasy nawet coś powstało. Powstają motocykle bardzo ciekawe. Serwisujesz motocykle, przerabiasz motocykle, robisz masę rzeczy, ale chyba takich rupieci jeszcze nie miałeś.
Ej, no przecież doskonale wiesz, że vintage to jest y, drugie moje ja, uwielbiam i wiesz, no pokazałeś maszynę. E, bardzo mi się podoba patyna, która jest na tym motocyklu.
Super sprawa. Powalczymy, coś z tego zrobimy. Już pomysł jest od razu na pierwszy rzut, jak tylko to zobaczyłem. Eee, myślę, że będziesz zadowolony.
Mam nadzieję, że to wyjdzie naprawdę okazale, natomiast ja miałem pierwszy plan, żeby go jednak trochę malować, ale w pełni skłaniam się do twojej propozycji, żeby jednak lakier zostawić w stanie oryginalnym, natomiast poprawić nieco wygląd pozostałych elementów.
No, mamy mocno kompletny tutaj zestaw i, i bardzo fajnie to wygląda, bo patyna na tym, na tym motocyklu jest świetna. Eee, wszystko co pozostałe, wszystkie te chromy odnawiamy. Robimy, będzie fajne połączenie, będzie połączenie tego e, całego sprzętu, który wygląda ładnie, e, z patynowym nadwoziem, nie? Świetna, świetna sprawa i będzie ci się podobało na bank.
No ufam ci, bo w końcu powstają tutaj niesamowite sprzęty, jak mówiłem. Jest tutaj wiele elementów, które wymagają poprawienia, wypieszczenia, dopieszczenia i myślę, że będzie to fajne wyzwanie. To co, kiedy możemy zajrzeć, zobaczyć, jak on zmieni się w kupę gruzu.
Słuchaj, Olek, musimy się doedukować. Słuchaj, Cardellino to jest pierwszy, które w życiu widzę. <laughs> Resztę widziałem w internecie. Musimy się doedukować, zobaczyć, co tu mamy w oryginale, czego nie mamy w oryginale, co musimy e, dobrać, co nie. Przede wszystkim, co, no iskra jest, kompresja jest, to tak na szybkiego. E, spróbujemy to odburzyć. Jak odburzymy i wiemy, będziemy wiedzieć, że serducho chodzi, to rozbieramy, jesteśmy w kontakcie. E, no myślę, że następnym razem to zobaczysz go w częściach, chyba że chcesz zobaczyć, jak serducho chodzi.
Bardzo chciałbym zobaczyć, jak serducho zapala, także zadzwoń, jak będzie gotowe do odpalenia.
Jasna sprawa.
I tak to będzie wyglądało. Tej zimy Cardellino z roku pięćdziesiątego czwartego ma szansę zacząć wyglądać całkiem okazale, no i co najważniejsze, zabrzmieć. Gdyby ktoś z Państwa miał jakieś części do Cardellino, to bardzo proszę, zajrzyjcie na Facebooka Oczami Ostrego albo do Motomaniaxa. Dajcie znać, że macie jakieś elementy, na przykład dźwignię zmiany biegów. Będziemy bardzo wdzięczni i w ten sposób będziecie także uczestniczyli w tym projekcie. Jacek, dzięki i do szybkiego spotkania.
Trzymaj się, cześć.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo.
Polscy studenci są bardzo kreatywni i znani na całym świecie. Produkują przeróżne pojazdy, powstał motocykl elektryczny, powstał samochód do bicia rekordu przejecha- na przejechanej najmniejszej, wypitej najmniejszej ilości paliwa, pojawił się pojazd elektryczny. Wszystkie możliwe opcje. Nagle pojawia się urządzenie, które powstaje w P J P Motocykle. Urządzenie, które no właśnie wspomagane przez P J P Motocykle, bo tak naprawdę to ten motocykl to jest wasz projekt. Powiedz coś o tym, skąd się taki pomysł wziął.
Zgadza się. Pomysł się wziął stąd, iż zauważyliśmy, że w Hiszpanii są organizowane zawody MotoStudent, które skupiają się na tym, aby zebrać studentów z całego świata i przygotować takie projekty różne motocykli i się ścigać na nich. Są również oceniane projekty pod względem takim wykonawczym. No i my po prostu zauważyliśmy takie, takie wydarzenie i chcieliśmy się w jakiś sposób wpisać. Myślę, że jako pierwsi w Polsce. No i się zakwalifikowaliśmy. Zaczęliśmy projektować motocykl, budować go i właśnie trafiliśmy tutaj do P J P, żeby stworzyć ramę. W zasadzie projekt wykonaliśmy, a P J P pomogło przy wok-, wykonywaniu ramy, czyli pospawaniu.
Wiesz, nie jest to łatwa sprawa, bo tylny wahacz to jest całe, cała aluminiowa konstrukcja, bryła pusta w środku. Nam zależało bardzo na masie z tego, co widzę.
Tak, zgadza się. Chodziło, żeby zmniejszyć masę. No, standardowe jest to jakieś rozwiązanie w wyścigach, jeśli chodzi o aluminiowy wahacz, ale zależało nam też, żeby go dobrze pospawać. To było bardzo istotne, ponieważ korzystaliśmy z jakichś gotowych elementów, czyli profili. No i tak trafiliśmy tutaj do P J P, żeby właśnie Kuba nam pomógł w pospawaniu tego.
Kuba, no właśnie, ojciec musi mieć do ciebie duże zaufanie, prowadzi firmę wiele, wiele lat, mam na myśli P J P Motocykle. Jesteś takim pokoleniem, które wyrosło, patrząc na ten warsztat, no potężne zaufanie, że tak skomplikowane spawanie trafia w twoje ręce.
No tak, no kręcę się tutaj już od dwudziestu dwóch lat. Spawam od jedenastu, więc, tro-, więc troszeczkę doświadczenia już mam.
No dobrze, ale wiesz, aluminium to jest bardzo mm, piękny materiał, ale też bardzo wymagający, jak chodzi o wykonanie. Czy zdawałeś sobie sprawę z tego, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to cały ten element, tak bardzo rozbudowany, będzie musiał być na nowo robiony?
Tak, aluminium niestety jest ba-, bardzo posępne przy spawaniu, ale zda-, zdaję sobie z tego sprawę i wiem, jak do niego podejść.
E, powiedz mi jeszcze jedno, jaki silnik będzie zamontowany do tej ramy? E, czy ta rama jest na czymś wzorowana, czy też to jest kompletnie wasza konstrukcja?
Rama jest wzorowana na ramach firmy K T M, ale są też jakieś elementy, które wprowadziliśmy swoje zmiany, modyfikacje. Konwencja tych zawodów jest, skupia się na tym, żeby po prostu każdemu zespołowi z całego świata, tym studentom, dać silnik też firmy K T M i to jest jakiś taki standard, który, który jest gwarantowany przez firmę, przez to, tego organizatora w, w zasadzie.
Wiesz co, pewną nadzieję wniosłeś, bo tak sobie pomyślałem, że po ukończeniu tych studiów może rzeczywiście będzie się takim zapłonem do wskrzeszenia polskiego przemysłu motocyklowego.
Mamy taką nadzieję. Wiem też, że to są jakieś słowa, które też od jakiegoś czasu do, do czasu się pojawiają. Są co i rusz jakieś pomysły, słyszy się o Sokole, słyszy się o W S C. Nawet kiedyś, dawno temu były, były pogłoski o W F M C, że powstawały jakieś tam W F M-ki. Ja jako też fanatyk zabytkowej motoryzacji bardzo bym chciał, żeby ta motoryzacja powróciła, no i żeby to była faktycznie polska motoryzacja.
Znaczy, wiesz, to jest możliwe, ale tutaj zwracam się do potentatów finansowych, którzy mają pieniądze do zainwestowania i nie wiedzą, co z nimi zrobić. Zamiast pchać się na giełdę, martwić się o to, czy akcje pójdą w górę, czy spadną, zainwestujcie w ludzi, którzy potrafią to zrobić. Pewnie prototypy będzie wykonywał Kuba, a wy będziecie je projektowali. Z tego może powstaną polskie motocykle od podstaw budowane w tym kraju. Nie wiem tylko jak z silnikami, bo silnik dostaliście.
Myślę, że silnik jest ciężkim takim elementem do zaprojektowania. Widać to chociażby w przemyśle samochodowym, że firmy, nawet ogromne giganty, wymieniają się tymi konstrukcjami i nie uważam tego za nic złego, żeby po prostu jakąś konstrukcję zapożyczyć i myślę, że warto od czegokolwiek zacząć. Takie tendencje, powiedzmy, wzorowania się na czymś czy wykorzystywania innych konstrukcji były znane od dawien dawna. Można wspomnieć tutaj Sokoła z początku dziewiętnastego, dwudziestego wieku.
No wiesz, słynny silnik Willersa, który właściwie we wszystkim był montowany.
Oczywiście i, i właśnie tu chciałem powiedzieć, że nie trzeba od razu próbować e, zrobić całego motocykla, ale myślę, że zawsze e, jakakolwiek konstrukcja polska, gdzie będziemy próbować się rozwijać, będzie już jakimś tam e, takim drobnym ziarnem do, do całego sukcesu.
Wiesz, zawsze mnie martwiło tak na zakończenie to, że konstruktorzy nie zawsze mm, współpracowali z ludźmi, ponieważ są takie motocykle, w których żeby wyjąć, nie wiem, dętkę z tylnego koła, trzeba rozebrać pół motocykla. Dlatego liczę na to, że twoja praktyka, praktyka twojego ojca, a wasze zaangażowanie w przyszłe projekty będzie takie, że to naprawdę będzie zrobione z głową od początku do końca, bo ty możesz wytknąć pewne błędy konstrukcyjne, jak i twój tata, także dbajcie o to.
Okej.
I tak kończymy.
Chciałbym tylko dodać jeszcze, przepraszam, że właśnie e, to była taka kwintesencja naszej współpracy, że tu się ścierały dwie, dwa światy, nasz inżynierski e, z praktyką P J P, gdzie po prostu nadawaliśmy na tych samych falach i to było takie wspólne połączenie sił.
Mam tylko nadzieję, że jak już ten motocykl wygra te zawody, pokażecie go w pełnej krasie z niepoocieranymi obudowami. Dzięki panowie.
Dziękujemy.
Sponsorami programu są B M W Motorrad, Rock Metal Shop, ciuchy rockowe, Redline, polski producent jeansów motocyklowych i odzieży termoaktywnej z Outlastu. Dobre sklepy motocyklowe kropka p l, dystrybutor odzieży motocyklowej marki Rebel Horn.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
Jaki rok? Taki
tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci.
czterdziesty trzeci. Nie jesteśmy w Polsce, może się pomylicie, to jest Karlskrona.
siedemdziesiąt pięć lat.
Pokazujemy, ta piękna dama, siedemdziesiąt pięć.
Będziemy się z takimi osiągnięciami jak wy, bo myśmy tylko dzisiaj rano wyjechali i po południu wracamy. No to piękne. I raptem trzysta czterdzieści kilometrów.
Ale fajne, bo ta ubranie masz z epoki, no to znaczy yy, synchronizowana z...
No ja, no to...
To jest Darek.
No tak, Darek chciał dopasować swój wygląd do motocykla.
Bardzo fajne. Słuchaj, części jak znajdujesz tutaj na ten, na taki...
Od przyjaciół Niemców.
O przyjaciół Niemców lub taka... Bo Anglicy czasami są super, że budują nad ok, ale tu Niemcy.
Nie, jeszcze od, od przyjaciół Rosjan. Bo przyjaciele Rosjanie jeszcze czasami wykopią coś. W sensie części od motocykla.
Przepiękne.
Tyle, że tam już mało farby jest na tych częściach wtedy.
Ostre, widziałeś, co się spotka tu w Szwecji? Ale model jest... To jest było od grupa Audi, dobrze mówię? Potem Audi to, bo na muzeum...
Motowizjonerów i motowizjonerki. Polski terytorium, Gdynia, Trójmiasto. Wczoraj nie udał mi się ta ceremonia, którą zawsze robimy po taki grupowy podróż, bo różne włoskie komplikacje, bałagan, wszystko tam, brak organizacji i tak dalej. Ale my w imieniu Motośladu zawsze na koniec e, taki podróż zręczymy do najlepszy biker of the trip według różnych standardów, e, pomożny, e, dobry motocyklista, nie złamający przepisu, zawsze zdrowy, zawsze chętny. I the winner is, wyjątkowo z organizacji, Rafał Żołkowski, który otrzyma taki bandana od firmy Schubert, oferowana. Aplauso i cały skandal! Rafał, biker of the trip. Żołkowski number one forever. <laughs> The winner.
Thank you very much.
Każdy pomógł, każdy sprzątał, nigdy nie narzekał. Zawsze była taka profuzja optymizmu i taki bikers są przykład dla innych, więc e, zaraźliwy w sensie pozytywnym. Motoskandal, brawi tutti, Andrzej, Magda, Michele, Rafał Żołkowski, <laughs> Rafał Żołkowski. <laughs> Tu wszystko się zaczęło dwanaście dni temu mniej więcej, siedem tysięcy trzysta kilometrów temu, e, iluś tam godziny deszczu temu, iluś tam opony temu. <laughs> Jestem cały. Em, jak mówi zawsze ten film Dziennik motocyklowy, ja nie jestem ten sam ja, co dwa tygodnie temu, bo mój bagaż doświadczenia, mój bagaż emocji, mój bagaż przygody, mój bagaż emocji się powiększyło.
Nienawidzę koniec podróży, jak już wspominałem parę razy, ale jeżeli pozwalacie, muszę koniecznie podziękować firma Scott, bo bez tymi e, przeciwdeszczówkami z jakościowe, z membrana i tak dalej, życie nie byłoby tak, e, tak piękna i różowa. Ehm, oczywiście nie ukrywam, że Norwegia jest ten kraj, który robił dla mnie najwięcej wrażenia. Nie lubię mimo tego robić taka hiciorka, kto to było ważniejsze czy mniej ważne, ale na pewno Nordkap to jest jedno z tych mekka, które sam wykonasz dla siebie. Ale jak zawsze wspominam i ja zawsze motowizjonerów wiedzą, jak skończy mi się jedną misję z sukcesem, od razu myślę o następna. Jeżeli ja mogę, wy też możecie. Ciao, Strumiu.
Ritorniamo a volare senza farci del male e ti sento dentro di me. Ho bisogno ancora di te.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego.
Ho bisogno ancora di te.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.